I mawia się, że nawrócenie grzesznika jest cudem. Nie wiem, czy się zgodzicie ze mną, ale to jeden z największych cudów, jaki istnieje. Nawrócenie się grzesznika. Ale pytanie, jakie chciałbym sobie i wam zadać, to jest, jakiego cudu trzeba, by w Boga uwierzyć? Jakiego cudu potrzeba, by w Boga uwierzyć? I tyle osób, ile tutaj jest, tyle pewnie byłoby odpowiedzi. Każdy z nas by powiedział, co jego przekonało osobiście, co do niego dotarło. Czy było to coś, co można było wziąć w ręce, czy było to tylko przekonanie, to było przekonanie, które pojawiło się w sercu. Jakiego dowodu potrzeba, by uwierzyć w Boga, którego przecież nie widzimy? Boga, którego nie widzimy. Ostatnio poruszyło mnie świadectwo człowieka, który został dotknięty przesłaniem Ewangelii. Jego żona się nawróciła, ale on cały czas szukał dowodów, szukał czegoś, co go ostatecznie przekona. Szukał cudów w swoim życiu i w swoim świadectwie przed chrztem Sylwek mówił takie słowa, pozwólcie, że zacytuję. Czekałem na cud, czekałem długo oczywiście, bo przecież każdy chciałby mieć taki grom z nieba. I w końcu dotarło do mnie, moje życie jest cudem. Wspaniała żona, dzieci, rodzice, rodzeństwo, brat. To wszystko, co mam, jest absolutnym cudem. W tym świecie mało komu się tak udaje. Jestem przekonany, że to stało się za sprawą Boga. To są słowa, które wypowiadał Sylwek. Jego Bóg w taki właśnie sposób przekonał. Ale kiedy czytamy Biblię, okazuje się, że Bóg przemawia w różnych czasach, na różne sposoby, ale by usłyszeć Jego głos, by uwierzyć, że to On do nas mówi, potrzeba zaufania i po prostu wiary. Trzeba uwierzyć. Najpierw uwierzyć, że On jest, że nie jesteśmy przypadkiem, nie jesteśmy w jakichś okolicznościach pojawiliśmy się tutaj na życiu, ale że nasze życie ma większy sens. Najpierw trzeba uwierzyć, że On istnieje, a potem, że widzi twoje i moje życie i widzi twoje i moje potrzeby. Oczywiście potrzebujemy logicznych dowodów, ale widzimy też ludzi na kartach Biblii między innymi, którzy doświadczali ogromnych cudów. Boża obecność im się objawiała, a jednak zdecydowali się oni odrzucić Boga i iść własną drogą.
Sylwek, którego tutaj cytowałem, czekał długo, ale nie tak długo jak Izrael. Izrael czekał 400 lat, które dzisiaj nazywa się 400-letnim czasem milczenia. Mam na myśli czas międzytestamentowy. To czas, kiedy nie pojawiały się żadne nowe proroctwa i nie zostały spisane żadne nowe księgi. W tym czasie Żydzi utracili niepodległość, tracili już wszelką nadzieję. Byli przekonani, że jedyną rzeczą, która mogłaby ich zbawić i rozbudzić na nowo ich wiarę, będzie przyjście Mesjasza, zapowiadanego przez proroków. Oto naród, który utracił swoją niepodległość, oczekiwał Bożego cudu, Bożego wypełnienia, wypełnienia proroctw, które były zapowiadane przez proroków, które mogli czytać w pismach. A jednocześnie to czas, w którym wypełniły się wszystkie wydarzenia, nie wiem, czy zdajemy sobie sprawę, myślę, że tak, w którym wypełniły się wszystkie wydarzenia zapowiedziane przez proroka Daniela. Bo oto Persowie podbili świat, a kiedy doszli do granic Grecji, Filip Macedoński zjednoczył Greków i wyruszył przeciwko nim. Jego syn, Aleksander Wielki, uczeń Arystotelesa, pokonał ostatecznie Persję i mało tego, dotarł w błyskawicznym marszu, jak na tamte czasy, aż do samych Indii. Jego królestwo miało w tym apogeum, w szczycie rozwoju, 5000 kilometrów szerokości. Rozciągało się prawie przez cały znany ówcześnie świat. W tym samym czasie pisma Starego Testamentu zostały przetłumaczone na grekę. To, co znamy pod pojęciem Septuaginty w III wieku przed naszą erą. I teraz, właśnie po przetłumaczeniu, już wszyscy mogli poznać wolę Boga w uniwersalnym języku. Greka była tak uniwersalna, że każdy nią się chociaż w minimalnym, malutkim stopniu posługiwał. Tak jak dzisiaj język angielski. Każdy mógł zrozumieć, co jest mówione w Grece. Po Grekach nastali Rzymianie i ich Pax Romana, a jeszcze wcześniej, o czym zapomniałem powiedzieć, mamy powstanie Machabeuszów, którzy buntują się przeciwko temu, co uczynił Antioch IV Epifanes, profanując świątynię. To zostało zapowiedziane przez proroka Daniela. Wszystko zostało opisane. Żydzi mieli tę księgę jako księgę, która krok po kroku się wypełniała. I oni wszystkiego byli świadkami.
Więc naturalnym było to, że oczekiwali przyjścia Mesjasza. Po Grekach nastali Rzymianie i ich Pax Romana, czas pokoju i stabilizacji. Rozwinęła się filozofia i sztuka, właściwie wszystkie dziedziny nauki rozwinęły się, a ludzie podróżowali po świecie za sprawą słynnych rzymskich dróg i mostów. Cały świat nagle stanął w zasięgu ręki. Można było bezpiecznie, w miarę bezpiecznie podróżować i przemieszczać się pomiędzy państwami i miastami, a właściwie państwami. To było jedno państwo, Cesarstwo Rzymskie. Kiedy dzisiaj myślimy o tym, łatwo dojść do wniosku, że w tych okolicznościach świat był gotów na nowe Boże objawienie. To Bóg przygotował świat na nadejście dobrej nowiny. Tym razem to objawienie było niepodobne do wcześniejszych. Posłuchajmy opisu tego objawienia zapisanej w Ewangelii Łukasza. To jest drugi rozdział od pierwszego wersetu. Właśnie w tym czasie ukazał się dekret cesarza Augusta. Te wszystkie wytłuszczone momenty to są sprawy, na które musimy szczególnie zwrócić uwagę i chcę o nich powiedzieć. Aby ludność całego Cesarstwa Rzymskiego poddała się spisowi. Pierwszy ten spis miał miejsce, gdy Kwiryniusz był namiestnikiem Syrii. Wszyscy zatem szli do spisu, każdy do swojego miasta. Udał się też Józef z Galilei, z miasta Nazaret do Judei, do miasta Dawida Betlejem, dlatego że pochodził z domu i z rodu Dawida. Miał tam być spisany wraz z poślubioną sobie Marią, która spodziewała się dziecka. Akurat gdy tam byli, nadszedł czas jej rozwiązania. I urodziła swego pierworodnego syna, owinęła go w pieluszki i ułożyła w żłobie, ponieważ w gospodzie nie było dla nich miejsca. Na pobliskich polach przebywali natomiast pasterze. Na przemian trzymali oni nocną wartę przy swoim stadzie. Wtem stanął przy nich anioł Pana. Chwała Pańska ogarnęła ich zewsząd swym blaskiem, a oni wpadli w przerażenie. Przestańcie się bać, uspokoił ich anioł. Właśnie ogłaszam wam wielką radość. Będzie ona udziałem całego ludu. Dziś urodził się wam Zbawca. Jest nim Chrystus, Pan. Stało się to w mieście Dawida. Oto, co będzie dla was znakiem. Znajdziecie niemowlę owinięte w pieluszki i ułożone w żłobie. I natychmiast pojawiły się obok anioła zastępy wojsk niebieskich. Wielbiły one Boga słowami: chwała na wysokościach Bogu, a na ziemi pokój ludziom Jemu miłym.
A gdy aniołowie odeszli już od nich do nieba, pasterze zaczęli mówić jeden do drugiego: udajmy się szybko do Betlejem i zobaczmy, jak spełniły się te słowa, które nam Pan oznajmił. Poszli więc czym prędzej i znaleźli Marię, Józefa oraz leżące w żłobie niemowlę. Gdy je zobaczyli, przekazali, co im powiedziano o tym dziecku. Ich opowiadanie wprawiło w zdumienie wszystkich słuchających. Maria natomiast zachowywała wszystkie te słowa w pamięci i w myślach łączyła je w całość. Pasterze tymczasem wrócili do swych stad, chwaląc i wielbiąc Boga za wszystko, co usłyszeli i zobaczyli. Potwierdziło się to, co powiedział anioł. Po upływie 8 dni, gdy nadszedł czas, by obrzezać dziecko, nadano mu imię Jezus. Było to imię, którego użył anioł jeszcze przed jego poczęciem. Tak, narodziny Boga w ciele opisuje ewangelista Łukasz. Czytaliśmy pewnie to już setki razy. Mało tego, oglądaliśmy filmy, słuchaliśmy kolęd, przeżywaliśmy tę historię podczas świąt, widzieliśmy szopki, oglądaliśmy to. Historię znamy, można powiedzieć, na wylot, ale niestety w ten sposób łatwo nałożyć swoje kalki na to, co wydarzyło się wtedy. Łatwo spojrzeć na narodziny Pana w bardzo romantyczny, sielski sposób. Bo czy to nie pięknie wygląda? Oto stajenka, żłóbek, zwierzęta, rodzi się Pan Jezus, jest owinięty w pieluszki, matka składa go w żłobie, przybywają pastuszkowie. To bardzo sielski i romantyczny obraz. Ale przez te kalki, których się uczymy, i nie ma w tym nic złego, że w ten sposób też przypominamy sobie historię, troszeczkę inaczej na nią zaczynamy patrzeć. Niestety w ten sposób łatwo przeoczyć pewne bardzo ważne pytania. Pierwsze pytanie, które się pojawia, kim był ewangelista Łukasz i do kogo adresował swoje przesłanie. Musimy pamiętać, że Łukasz był helenistą, lekarzem, a jednocześnie był historykiem opisującym historię, która rozgrywała się na jego oczach. Chociaż nie było to dosłownie na jego oczach, dlatego że Łukasz nie należał do grona uczniów. On tylko spisywał to wszystko, przekaz ustny apostołów, to wszystko, co usłyszał, to wszystko, co przekazali mu ci, którzy byli razem z Panem Jezusem.
Łukasz swoją Ewangelię adresuje do ludzi sobie podobnych, do obcych, do przybyszy, do cudzoziemców, do helenistów, nieobeznanych dokładnie z objawieniem jedynego Boga Jahwe. Kiedy czytamy ten przekaz, kiedy czytamy opis Łukasza, tę jego historyczność, kiedy osadza ją w wydarzeniach, w tym, co się działo, słyszymy o cesarzu Oktawianie Auguście, człowieku niezwykłym. Cesarzu o tak wielu przydomkach, że może zakręcić się w głowie. Pozwólcie, że przedstawię jedne z jego tytułów. Imperator Cezar Divi Filius Augustus, co w tłumaczeniu znaczy władca cesarz godny czci syn Boga. Tak nazywano Augusta. Synem Bożym go tytułowano. Inny tytuł to Pontifex Maximus, czyli najwyższy most, ten, który łączy, bo był najwyższym kapłanem Rzymu. Divus Augustus, boski August. I taka ciekawostka, od jego imienia, od Augusta w językach romańskich pochodzi nazwa miesiąca sierpień. U nas od żniw, od sierpa, ale akurat tam od Augusta. To tylko pokazuje, jak wielki wpływ miał August na historię świata. Jeden z kronikarzy proponował, i to może nas zdziwi, ale znajdziemy też pewne analogie, aby od dnia narodzin Augusta liczyć początek nowej ery. Oto czytamy o cesarzu Auguście, który był synem Bożym, boskim synem, od którego miano liczyć nową erę. Jednocześnie myślimy sobie zaraz, tu coś się miesza, tu coś jest nie w porządku. Jak to? Jak to możliwe? August był wszędzie. Był na monetach, był na portretach, był na rzeźbach, na posągach. Był świetnym, prowadził świetną autoreklamę. O tak. Był chyba jednym ze zręczniejszych w historii całego świata ludzi, którzy prowadził świadomie swoją reklamę polityczną. Marketing polityczny, o to mi chodziło. Był świetnym marketerem politycznym. Nie popełniał błędów poprzednich cesarzy, potrafił zachować ten właśnie pokój, Pax Romana, a jednocześnie na monetach wszędzie dookoła pojawiał się wizerunek boskiego Augusta. Tak, inna ciekawostka, kiedy Pan Jezus mówi, dajcie mi denara, czyja podobizna tam jest? To nie jest podobizna Augusta, tylko jego syna Tyberiusza. Tak bardzo wrył się w historię całego świata, w historię imperium i wszystkich narodów, które były podbite.
O co chodzi z tym spisem? To kolejne pytanie, które się pojawia. My tak przechodzimy spis ludności, pewnie nam się kojarzy ostatnio ze spisem rolników, z przyjemnością, bo przecież spis rolników to nagrody, jeśli się spiszesz, to możesz wygrać nagrodę, ale kiedyś spisy nie wyglądały wcale w ten sposób. Spis ludności prowadzony przez Kwiryniusza oznaczał problemy, bo był spisem majątku cesarza, a zarazem nałożeniem nowych podatków. Ponadto był to problem logistyczny, ponieważ każdy musiał udać się do swojego rodzimego domu. Każdy musiał wrócić do miejsca, gdzie się urodził. I tak właśnie uczynił Józef. Ruszył do Betlejem z brzemienną Marią. Ale to nie wszystkie pytania, bo musimy zadać sobie pytanie o Betlejem. Czym było to miasto? Czy to było jakieś znaczące miasto? Co się tam wydarzyło? I kiedy czytamy w Biblii, to widzimy, że Betlejem, czyli w dosłownym tłumaczeniu dom chleba, znajduje się w Judzie, to jest dzisiejsza Palestyna, i było miastem narodzin Dawida. Jednak w tamtym czasie nie cieszyło się wcale dobrą sławą, bo to właśnie z tego miasta pochodziła żona Lewity, o czym możemy przeczytać w Księdze Sędziów. Ta historia nie była chwalebną historią. Kobieta ginie, zostaje rozczłonkowana, jej ciało zostaje rozesłane do 12 plemion i ludzie są wstrząśnięci. Od tamtej pory Betlejem było znane z tego i stało się zwykłą prowincją. Dzisiaj byśmy powiedzieli, że zapadłą, zabitą dechą dziurą. Dlaczego Jezus rodzi się w stajence i ląduje w żłóbku? Powracający do domu Józef nie znajduje miejsca dla rodzącej Marii. W efekcie Maria rodzi niemowlę w stajni i kładzie je w żłobie. To, co my mówimy żłóbek dzisiaj w romantyczny sposób, ale nie było innego miejsca dla niemowlęcia. Są różne teorie, co najmniej 4 teorie narodzin, w jakim miejscu narodził się Pan Jezus. Jedna to narodziny, i to jest bardziej taki współczesny obraz, narodziny w stajni obok gospody. To dzisiaj tak sobie wyobrażamy. Albo w grocie, gdzie były często, w wykutej grocie, gdzie były często stajnie. Albo jeszcze inna, bardziej ekstremalna historia mówi, że urodził się w grocie, która była grobem, a Jezus nie był owinięty pieluszkami, tylko bandażami, którymi obwiązywano nieboszczyków. To taka ekstremalna teoria, która miała podkreślić jeszcze bardziej upodlenie Syna Bożego, Króla, który narodził się na tym świecie. Ale jest też jedna teoria, która mówi, że stajenka opisywana przez Łukasza to po prostu część domu. I mamy na tych rycinach, które możemy tutaj zobaczyć i wy w przekazie, przykład takiej rekonstrukcji domu z pierwszego wieku. I kiedy patrzymy na ten przykład i widzimy, w jaki sposób był zorganizowany dom, możemy przyznać, że rzeczywiście to mogło stać się w obrębie domu, na dole, nie w górnych izbach mieszkalnych, ale na dole, gdzie na noc sprowadzano zwierzęta. I potwierdzeniem tego może być tekst Ewangelii Mateusza, bo Mateusz mówi, że mędrcy przybyli do domu, nie do groty, nie do stajenki, ale przybyli do groty. Tak, oczywiście. Do domu. Jakąkolwiek teorię byśmy przyjęli w końcu, każda z nich jednak przedstawia nam niepodważalny fakt, że zapowiadany król, Syn Boga, nie rodzi się w pałacu królewskim, nie jest otoczony wielką świtą, nie rodzi się w pięknych pokojach, ale rodzi się w zwykłym, podrzędnym miejscu, jako zwykłe ludzkie niemowlę, jako zwykły człowiek. Kiedy czytamy dalej te słowa, zastanawiamy się, kim byli pasterze, czy pastuszkowie, tak jak słyszymy w kolendach. I kiedy słyszymy pastuszkowie, mamy ciepłe myśli o nich, ciepłe uczucia. Ale w Izraelu, musimy sobie zdawać sprawę, że w Izraelu w tamtym czasie wcale nie byli poważaną grupą społeczną. Dzisiaj można by było ich porównać do bezdomnych. Nie mieli swojego domu. Przez całe życie włóczyli się razem z owcami. Pilnowali cudzych owiec. Nie mieli wielkich majątków. Nie wiadomo było do końca, w co wierzyli. Nie wypełniali wszystkich powinności, które należały się Żydom. Ci zwykli ludzie, przypominający naszych bezdomnych albo dawniejszych Romów, którzy poruszali się bez domów, podróżowali, przebywali wielkie odległości. Widzimy ich i zdajemy sobie sprawę, że Bóg wybrał zwykłych ludzi, by ujrzeli chwałę Boga i wypełnienie obietnic proroków o nadejściu Mesjasza. I kiedy czytamy o objawieniu, widzimy, że pasterze byli bardziej przerażeni niż wniebowzięci tym, co się wydarzyło. Byli przerażeni, bo oto objawiła im się chwała Boga. Zobaczyli coś, co oglądało niewielu.
Byli zdumieni i przerażeni tak bardzo, że anioł pierwsze słowa mówi: nie bójcie się. Nie bójcie się, bo oto objawiam wam tajemnicę wielką, rzecz, na którą czekaliście i ona dzisiaj ma miejsce. Dziś urodził się wam Zbawca, to znaczy Odkupiciel. Jest nim Chrystus, to znaczy Mesjasz, Pomazaniec, Pan, czyli Adonai, bo Żydzi nie używali imienia Jahwe, ale używali imienia Adonai, co znaczy Pan. Dzisiejsi Żydzi bogobojni też nie używają imienia Jahwe, tylko mówią Hashem, imię. Hashem nam powiedział, Hashem nam się objawił. Kiedy czytamy te słowa, my czytamy je w jednym ciągu. Urodził nam się Zbawca, Chrystus, Pan. Ale żeby dobrze to przeczytać, musimy przeczytać: urodził się wam Zbawca, przecinek. Jest nim Chrystus, przecinek, Pan. Majestat wielkiego Boga został objawiony pasterzom. Pytanie, które się pojawia dalej, to skąd właściwie Łukasz dowiedział się o tych wszystkich wydarzeniach? Przecież go tam nie było. Nie był nawet z Jezusem. Odpowiedź znajdujemy w tekście. Maria zbierała wszystkie słowa proroctw, mało tego, i składała je w całość. Łukasz nam to wszystko tłumaczy, daje nam tło, pokazuje, dlaczego opisuje te wydarzenia i skąd o nich wie. A potem przekazała je apostołom. Od niej dowiedzieli się, co się wydarzyło wtedy. A w końcu musimy zadać sobie pytanie, co znaczy imię Jezus. Imię Joszua. Joszua to jest skrócona wersja Jehoszua. Stanowi zapis zdania Jahwe jest zbawieniem. Bóg jest zbawieniem. Józef i Maria nadają niemowlęciu imię zgodnie z poleceniem anioła Gabriela. Prawo zostaje wypełnione w ósmym dniu, zabierają małego Jezusa, niemowlę, do świątyni. Tam jest obrzezany, aby wszystko wypełniło się, co o nim powiedziano. I kiedy czytamy tę historię, zdajemy sobie sprawę, że małe dziecko poruszyło historią świata. I bezbłędnie odczytali to ludzie, którzy byli blisko Boga. Symeon i prorokini Anna, właśnie podczas tej wizyty rodziców z niemowlęciem w świątyni. I o tym również możemy przeczytać w drugim rozdziale Ewangelii Łukasza. Od 25 wersetu czytamy: w Jerozolimie natomiast przebywał niejaki Symeon. Był to człowiek sprawiedliwy i oddany Bogu. Oczekiwał on spełnienia się obietnic mających pocieszyć Izrael i żył pod wyraźnym wpływem Ducha Świętego. Duch Święty zapowiedział mu wcześniej, że nie zazna on śmierci, dopóki nie ujrzy Chrystusa, wybawcy posłanego przez Pana.
Natchniony przez ducha Symeon przyszedł do świątyni i gdy rodzice wnosili Jezusa, aby postąpić z nim według zwyczaju prawa, wziął dziecko w ramiona, oddał cześć Bogu i powiedział: teraz, władco, zgodnie z twoimi słowami, pozwalasz swojemu słudze odejść w pokoju, gdyż moje oczy zobaczyły twoje zbawienie, które przygotowałeś wobec wszystkich ludów, światło objawienia dla pogan i chwałę Twego ludu, Izraela. Symeon zobaczył to, co było mu obiecane, to, co zapowiadali prorocy. Jest bardzo poruszony. Wie, że nastał jego kres życia, bo obietnica się wypełniła, ale jednocześnie jest zachwycony tym, że Bóg pozwolił mu to zobaczyć. W tym małym dzieciątku, w tym niewinnym dzieciątku. Symeon mówi: zobaczyłem światło objawienia dla pogan i chwałę Twego ludu, Izraela. Oto skończył się 400-letni czas milczenia Boga. Bóg zaczął przemawiać. Najpierw do Marii, Józefa, Zachariasza, Anny, później do pastuszków, do mędrców, do tych, którzy byli poruszeni tą wieścią, którzy byli tego świadkami. W historii narodzin Jezusa odnajdujemy wiele kontrastów, bo zwykle, gdy tworzy się legendy zjawisk towarzyszących królom i takie legendy zostały stworzone, kiedy była mowa o narodzinach cesarza Augusta, wtedy opisuje się, to jest hagiografia, opisuje się szereg ponadnaturalnych zjawisk. I kiedy czytamy o narodzinach Jezusa, to rzeczywiście widzimy chwalebne rzeczy, objawienia, pojawia się gwiazda, ale też i te, których lepiej nie wspominać, bo oto król rodzi się w jakich okolicznościach? W Betlejem, niepoważanym wcale, w stajni, wśród zwierząt, zostaje złożony w żłobie, a pierwsi oddają mu hołd pasterze, którzy byli pogardzani przez ówczesnych. Niezwykłe jest to, że narodził się oczekiwany Mesjasz, ale jego naród go nie rozpoznał. Odrzucił i ukrzyżował rękoma Rzymian. A mimo to właśnie on stał się początkiem Bożego Królestwa. Królestwa nie z tego świata, zupełnie innego niż do tej pory znane. Królestwa, które nie obejmuje już tylko Izraela, ale obejmuje cały pogański świat po dzisiejsze czasy. Nie tylko wtedy, ale i dzisiaj. Jest wszędzie tam, gdzie chrześcijanie naśladują Jezusa. To jest Królestwo Boże. Ludzie, którzy idą za głosem Boga. Jego wypełnienia i dzisiaj oczekujemy w powtórnym przyjściu Chrystusa.
Temu służy zawsze w tradycji Adwent, aby oczekiwać nie narodzin malutkiego Jezusa, ale powrotu Chrystusa Pana, który zaprowadzi swoją sprawiedliwość. Kiedy słyszymy o tym wszystkim, pamiętajmy, Jezus Chrystus przyszedł na ten świat jako zwykły człowiek i objawienie Bożej miłości, by stać się zbawcą świata dla tych, którzy uznają Go za swojego króla. Jezus Chrystus przyszedł na ten świat jako zwykły człowiek i objawienie Bożej miłości, by stać się zbawcą świata dla tych, którzy uznają Go za swojego króla. Czy ty wierzysz w to? Czy ty w to wierzysz? Czy to są wystarczające dowody, abyś zrozumiał, że Bóg przyszedł na ten świat, dał odpowiedź zagubionemu światu? Czy w to wierzysz? A jeśli uwierzyłeś w Syna Bożego, Jego ofiarę za grzech i zmartwychwstanie, codziennie wracaj do pytań. Co oznacza Jego panowanie w moim życiu? Co oznacza Jego królowanie nad moimi myślami, nad moim postępowaniem, nad moimi wyborami, które podejmuję codziennie? Co oznacza Jego panowanie nad moim stylem życia? Myślmy o tym, nim On powróci sądzić cały świat, tak jak zapowiedziano.